Cześć, witajcie ponownie na kanale Dystrykt Zero. Dzisiaj pokażę Wam moje top pięć figurek postaci z Marvela. Numer pięć. Będzie to jedyny zestaw figurek od Marvel Legends, a dokładnie Iron Man oraz Thanos z filmu Avengers Koniec gry. Uważam, że to idealnie dobrany zestaw dwóch bardzo istotnych postaci z filmu. Figurki mają piętnaście oraz dwadzieścia centymetrów wysokości, fajną artykulację i całe mnóstwo dodatków. No i oczywiście możemy odtworzyć scenę z pstryknięciem palców przez Ironmana. Numer cztery. Ben Grimm, czyli rzecz z fantastycznej czwórki od Marvel Select. Świetnie odwzorowana postać prosto z komiksów, dwadzieścia centymetrów wysokości, do tego świetna rzeźba oraz gabaryty. Figurka jest naprawdę spora i ciężka, niestety minusem jest słaba artykulacja. Uważam, że można jej to wybaczyć, ponieważ figurka prezentuje się naprawdę super. Numer trzy. Statuetka Spidermana w zbroi Iron Spider z filmu Avengers Wojna bez granic, wyprodukowana przez markę Diamond Select. Figurka ma około dwadzieścia trzy centymetry wysokości, jest świetnie zaprojektowana oraz pomalowana, ma mnóstwo detali oraz bardzo dynamiczną pozycję, a to wszystko za około dwie stówki. Numer dwa. Figurka Wolverina w skali jeden dwanaście z serii Old Man Logan od Mezco Toys. Świetnie zaprojektowana i wykonana figurka, bezbłędne malowanie, bardzo fajna artykulacja. Figurkę możemy ustawiać jak nam się żywnie podoba. Chyba jedna z fajniejszych figurek Wolverina, jakie kiedykolwiek wyszły. W zestawie znajdziecie oczywiście całe mnóstwo akcesoriów. Numerem jeden naszego zestawienia jest nie kto inny jak Loki. Figurka w skali jeden sześć wraz z podstawką mierzy trzydzieści siedem centymetrów wysokości. Figurka wykonana została przez znaną wszystkim kolekcjonerom markę Kotobukiya. Fantastycznie zaprojektowana, wyrzeźbiona i pomalowana statuetka ukochanego przez wszystkich antagonisty w swojej triumfalnej pozie robi niesamowite wrażenie, przynajmniej na mnie. Pamiętajcie, że była to moja topka, z którą absolutnie nie musicie się zgadzać. Napiszcie w komentarzach wasze top pięć ulubionych figurek. Dzięki za uwagę, to by było na tyle w tym odcinku i do zobaczenia ponownie na kanale Dystrykt Zero. Cześć!